Podczas jubileuszowego festiwalu Muzyczne Dni Drozdowo Łomża na jego muzycznej trasie znalazło się Szczepankowo. W kościele pod wezwaniem świętego Wojciecha Biskupa i Męczennika odbył się niezwykły koncert, bo były to wędrówki po kościelnych nutach.
Spotykamy się drugi raz koncertowo. Ja tego miejsca nie znałem. Dopiero w ubiegłym roku poznałem to miejsce. Piękny gotycki kościół, troszkę młodszy niż katedra łomżyńska, ale zupełnie inna szkoła. Wprawdzie gotyk nadwiślański, ale szkoła toruńska. Katedra ma gwiaździste sklepienie w nawie głównej, w bocznych kryształowe, a tutaj, a tutaj nie ma takich sklepień, tylko są malowidła, tak jak w tych kościołach toruńskich.
Koncert składał się z trzech części. W pierwszej z nich wystąpiła Katarzyna Olszewska, absolwentka Gdańskiej Akademii Muzycznej imienia Stanisława Moniuszki w klasie organów profesora Romana Peruckiego. Jak zapowiadał Jacek Szymański, organistka jest od wielu już lat prezentatorką słynnych pochodzących z osiemnastego wieku organów z archikatedry w Gdańsku Oliwie. Jej talent i wirtuozerię możemy podziwiać na festiwalu od dwa tysiące siedemnastego roku. Organy w Szczepankowie mogą prezentować muzykę dawną, rzadko wykonywaną.
W katedrze oliwskiej jest pięć manuałów, jest pełen pedał, jest ponad sto dwadzieścia głosów, a tutaj jest malutki, piękny instrument dziewięciogłosowy. Będzie muzyka renesansowa i wczesnego baroku. Kompozytorów, a następnie Pachelbel, Lucchesi, włoski kompozytor i na zakończenie dwa polonezy miniaturowe. Wspaniała publiczność zawsze, która dopisuje, wspaniała atmosfera, cudowna akustyka i zawsze te instrumenty są pięknie przygotowane do grania koncertów. Tutaj już też drugi raz gram, muszę powiedzieć tylko, że w, y, poprzedni koncert był z wokalistami i głównie akompaniowałam, a dzisiaj zagram solowe utwory organowe.
Słuchacze oczarowani muzyką organową przygotowani zostali na duchowe przeżycia drugiej części koncertu, w której wystąpiły uczennice Szkoły Muzycznej drugiego stopnia z Ostrołęki. Wiolonczelistki pod batutą swojej nauczycielki Doroty Pliszki stworzyły zespół, który powstał specjalnie na jubileuszową edycję festiwalu. Martyna Grzelecka była także wokalistką podczas koncertu Muzyki Objawienia.
Koncert będzie taką wędrówką i będą to kościelne nuty, ale nie takie zwyczajnie kościelne nuty, jakie je możemy usłyszeć co, co tydzień na liturgii. Będzie to muzyka objawienia, czyli ja tak to zatytułowałam, bo chciałam jak gdyby pokazać całą historię od stworzenia świata aż do muzyki współczesnej, muzyka, która towarzyszy objawieniu, jego rozprzestrzenianiu się na całym świecie i jego początki na Bliskim Wschodzie. Więc zaczynamy od muzyki bliskowschodniej, od medytacji nad stworzeniem świata. Zaśpiewamy też po aramejsku Ojcze Nasz. Myślę, że nie jest to takie codzienne do usłyszenia, taka muzyka. Zaśpiewamy dwa utwory z liturgii i z tradycji greckiej. No i później już przeniesiemy się w nasze znajome rejony, czyli muzykę łacińskiego kościoła, Adoro te devote, czyli zbliżam się w pokorze. Najpierw solo zaśpiewa Martyna po łacinie, a potem my się dołączymy z czterema wiolonczelami w opracowaniu współczesnym Pawła Bębenka, więc myślę, że też będzie to ciekawe.
Śpiewajcie Panu przy wtórze cytry, przy wtórze cytry i przy dźwięku harfy, przy trąbach i przy dźwięku rogu, czytamy w psalmach. Cytra była przewodnikiem podczas koncertu przepiękna, ale dźwięki wiolonczeli i anielski głos solistki złożyły się na duchową muzykę Bliskiego Wschodu.
Improwizacja na temat stwarzania, wykonanie utworu Ojcze Nasz po aramejsku pozwoliło na wyobrażenie, w ilu językach ludzie na całym świecie modlą się do Boga. Dźwięki cytry przeniosły obecnych także do Konstantynopola, bo wybrzmiała pieśń Święty Boże w języku greckim, a także przejmująco piękne Bogu Rodzica, pieśń religijna i najstarszy zachowany wraz z melodią polski tekst poetycki. Trzecia część koncertu to prezentacja cytry, biblijny instrument niegdyś popularny także jako ludowy, dziś wykorzystywany sporadycznie. Cytrę z akordami prezentował i przybliżył ksiądz Leszek Kamiński, wieloletni ojciec duchowny festiwalu. Ksiądz Leszek potrafi także wyprodukować ten instrument, bowiem przez dziesięć lat przebywał w monastycznej wspólnocie jerozolimskiej w Paryżu. Podczas tej części koncertu śpiewała także młodzież z parafialnej scholi.
Chwalcie Go dźwiękiem rogu. Chwalcie na harfie i cytrze. Cytra jest wielokrotnie wzmiankowana w, w Piśmie Świętym. Na, były komponowane utwory na nią, utwory natchnione. Też jako, to nie jest może nawet ciekawostka, tylko taka istotna rzecz, że psalm to jest utwór poetycki wykonywany w, z akompaniamentem instrumentu. Ostatnio utarło się, że to jest tekst psalmu.
A to okazuje się, że w całości, czyli będzie to na cytrze, na harfie o dziesięciu strunach, jak psalmista mówi. Więc cytra pochodzi z, z, no, z, z, z kultur, dawnych kultur, nomadów. Jak oni modlili się, to raczej, raczej nie odmawiali pacierza, tylko to było śpiewane. Mhm. I później proszę zauważyć, że liturgia, która jest odnawiana w naszym tutaj kręgu już kultury zachodniej, cywilizacji zachodniej, yy, opartej na Ewangelii, yy, Cluny, Solesmes, yy, to przechodzi przez śpiew. A Dawid również wcześniej ustawił śpiewaków i odnowił życie religijne, więc yy, cytra yy, nie można jej rozważać w oddzieleniu od, od modlitwy, od psalmów. No to powiem tak zadziornie trochę, że pewnie na kolanach się trzeba przygotować. <laughs> Trzeba się wyciszyć. Pani Claire David, która miała, prowadziła szkołę cytry w konserwatorium Rachmaninowa w Paryżu, w czternastej dzielnicy. Cytra miała szansę wejść do nauczania akademickiego. I przy koncercie mistrzów, czyli profesorów po prostu. Ja byłem na, miałem szansę być na tym. I proszę wyobrazić, ona zabrała cytrę i klasa się skończyła. Myślę, że to tak anioł stróż tutaj nam po, y, pozwolił mi się spotkać z panem Jackiem Szymańskim. Y, ja miałem zaprezentować cytrę, ale poprosiłem moją znajomą, która przyjechała i ona przygotowała osiem utworów.
Na zakończenie koncertu, który okazał się duchowym przeżyciem, wielu obecnych mogło spróbować zagrać na cytrze. Wielu melomanów obecnych jest na każdym festiwalowym koncercie, bo formuła letniej filharmonii czy koncertów w świątyniach pozwala każdemu znaleźć coś dla siebie.
Czekam na takie coś, ponieważ zawsze byłam aktywna i coś się działo, a teraz, no przepraszam, w Łomży za dużo się takich nie dzieje, więc na wszystkie koncerty, które Łomżyńska Orkiestra, no to zaliczam gdzieś ten, ten. Natomiast tu już czekam, tak sobie planuję, no wakacje, jeżeli <laughs> tak mam wakacje, żeby po prostu na ten okres być w Łomży i mieć taką duchową, bo jest tutaj festiwal bardzo różnorodny. Jak jest festiwal kiepurowski czy moniuszkowski, to jest taki monotematyczny. A tutaj mamy od rozrywki takiej <laughs> młodzieżowej, jak wczoraj, trochę było za głośno, notabene, mamy właśnie od takiej, poprzez muzykę organową, barokową, czy późniejszą organową. No i, i, i jest opera, albo no będą, mamy teraz jutro też Darka Wójcika, jeszcze w innej odsłonie, bo <laughs> była tutaj muzyka żydowska, teraz jest muzyka lat międzywojennych, prawda? Więc, więc duże zróżnicowanie. Dzisiaj też zaciekawił mnie ten koncert, ponieważ wystąpi tu jeszcze jakaś schola, będzie jeszcze na jakiejś cytrze, no coś, coś innego. Jutro mamy znowu organowy, a potem opera, potem finał jak finał. Bardzo ciekawy był także koncert po raz pierwszy W Nowogrodzie.
Festiwal kocham za muzykę i za piękne lokalizacje, gdzie ta muzyka jest odtwarzana. Dzisiaj mamy kolejne nowe miejsce. Bardzo dobra decyzja. Kościół pod wezwaniem świętego Wojciecha, biskupa męczennika w Szczepankowie gwarantuje odpowiedni klimat dla muzyki renesansu.
trzydzieści lat Festiwalu Muzyczne Dni Drozdowo Łomża to blisko pięćset koncertów. Tegoroczny jak zawsze zakończy gala w pałacu, a widzowie, melomani i przyjaciele festiwalu już czekają na przyszłoroczne wydarzenie.